Cześć mordeczki, maszynka do mnie przyszła. <laughs> Zapomniałem, jak się nazywa. No. To jest maszynka e, taka ta. Lepsza, metalowa. Kupiłem taką, że miałem taką kiedyś, kupiłem, o, to jest na żyletki. I tu mam dosyć nową żyletkę, zaraz założę, zobaczymy, jak to działa, nie? I to jest regulowana. Tutaj te pokrętło, co jest, to jest też do regulacji. I tu jest na sprężynie, nie? Żyletka dociska i po prostu kąt żyletki ustawię. Tu założę swoją żyletkę, bo tylko nią się raz goliłem. Dobra. I tu teraz założymy. O. Pasowała się. I tu ustawiacie ten kąt żyletki, nie? Dobra. Idę się ogolę, zobaczymy, jak to działa. Mordeczki. Gdzieś się zacięłem? Chyba nie. No. Co na pewno po tej maszynce mogę powiedzieć jako po maszynce taką metalową lepszej klasy. No na pewno lepiej bierze niż ta plastikowa na żyletki. No, jest różnica taka, nie wiem, może dokładniej wykonana, czy lepiej tą żyletkę trzyma, czy coś. Tak mi się wydaje, że gładziej goli. I lepiej na pewno się golić można niż jednorazówką. Także tak to wygląda. Pozdro. Zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz, pamiętajcie mordo, obserwację TikToka, subskrybowanie kanału i mojej rzutce bio. Cześć, trzymajcie się.